Czy się w ogóle nagrywa? Nagrywa się. Po lewo jest jakiś zakład, po prawo kopalni. O, widzisz, chyba coś takiego. Tak to wygląda.
Gdzie to było kopane?
No to było kopane tu i tam u góry, widzisz, wszędzie. No przecież wstęgi, zakaz wchodzenia, nie będziemy wchodzić, to po prostu będziemy sobie już jechać, tak? Byliśmy, zobaczyliśmy, możemy jechać. Ja.
No bardzo nie wygląda na takie jakieś typowe wykopalisko.
No nie wygląda, nie wygląda, nie wygląda, ale no trochę jest, tak? Wstęga. O, Ewa wraca właśnie ze złotego pociągu, ale nie odnalazła go. Wracamy do Zduńskiej Woli. I to była cała wyprawa złotego pociągu. Dużo wstąg takich właśnie widać kolorowych. Cały teren jest ogrodzony. Kilka dni temu była tu policja i pilnowała jeszcze. Ten pan właśnie mówił, bo się go pytałem.
Za 100 metrów skręć w prawo.
No to skręcamy w prawo. Do usłyszenia.